Witamy w automatycznym serwisie rezerwacji autobusów e-TransBus. Po zalogowaniu się na stronie głównej znajdą Państwo informacje o odebranych wiadomościach. W zakładce Zarządzanie autobusami mają Państwo możliwość dodania autobusów bądź busów oraz kierowców. Zarządzanie autobusami to lista dodanych już pojazdów. Aby dodać pierwszy bądź kolejny pojazd, należy użyć ikony Dodaj autobus oraz szczegółowo wypełnić pola wymagane. Szczegółowymi danymi do dodania, aby Państwa autobus był widoczny na giełdzie, jest po uprzednim zatwierdzeniu wpisanych danych klawiszem Dodaj pojazd, plan pracy pojazdu oraz cennik domyślny poza sezonem, który pojawi się po uzupełnieniu danych wymaganych, dodaniu zdjęć i zatwierdzeniu klawiszem Dodaj pojazd. Każdą z tych pozycji możemy zmieniać, klikając Edytuj.